Hej, hej, połowa sezonu za nami, więc przyszła pora na aktualizację w środku sezonu. Zobaczymy sobie, jakie nowości tym razem ona przyniosła. Już od dziś, czyli od 21 stycznia do 4 lutego wraca wydarzenie Księżycowego Nowego Roku. Tym razem mamy rok węża. To mój znak chiński zodiaku, taka mała dygresja. No i wraz z nim wracają nasze ulubione księżycowe rozróby, głównie psoty i magia, ale powróci również zdobywanie flagi oraz łowca nagród. Jeśli chodzi o wyzwania, no to tutaj nie ma dużego zaskoczenia, głównie do zdobycia są punkty karnetu bojowego, jak również wizytówka portret dracza oraz graffiti roku węża i kwestia do Juno.
Szczęśliwego nowego roku!
A jeśli chodzi o same wyzwania, no to one są oczywiście klasyczne, ukończy 10, 20, 30, 40 meczy. Tutaj oczywiście te mecze są w dowolnym trybie. Wygrane liczą się podwójnie, ukończ 6 meczy w trybie psoty i magia, tutaj też wygrane liczą się podwójnie. No i reszta tych wyzwań związanych jest właśnie z trybem psoty i magia. I tutaj chodzi na przykład o przetrwanie łotrzycą, zaliczenie likwidacji jako Genji. Więc można powiedzieć, że te wydarzenia łatwo zrobić właśnie w tym trybie psoty i magia. Na razie, jeśli chodzi o salon gier, no to są dostępne tylko psoty i magia, ale Blizzard już zapowiedział, że również, ale do tego trybu powróci również łowca nagród oraz zdobywanie flagi. Powraca również 6 na 6, czyli eksperyment, w którym powrócimy jak gdyby troszeczkę nostalgicznie do dawnych czasów Overwatcha, kiedy dograło się 6 vs 6 i połączymy to z nowym Overwatchem dwójką, no bo oczywiście gra opiera się na zasadach Overwatcha dwójki, no i tym razem jest co najmniej jeden, maksymalnie 3, no i chodzi głównie o to, że do każdej roli trzeba wybrać minimalnie jedną postać, a maksymalnie 3. W grze pojawiła się również nowość, skarbiec Maksymiliana, którym to otwiera się w sklepie na ograniczony czas. Dzięki niemu zyskujemy dostęp do spersonalizowanych promocji na skórki bohaterów dostosowanych do naszego stylu gry. Wcześniej wspomniałam.
Moja oferta trafia do najbardziej wymagających klientów.
Wybierz kartę, aby ujawnić ofertę w skarbcu. Okay.
Istotnie szczęśliwy traf.
Legendarne, minus 45%, no, można wybrać więcej?
To ci się spodoba. A, wybornie do ciebie pasuje.
Czyli generalnie są tutaj faktycznie promocje na postacie, którymi grywam i to takie nawet dość, bym powiedziała, kuszące promocje, no bo ratowniczka zamiast 1900 monet Zawsze muszę sprawdzić, nigdy nie pamiętam, tak, monet Overwatcha kosztuje 1045, to jest aż 45% taniej. No jest to kuszące. Koniec oferty za 6 dni i to jest chyba jedyna oferta, jaką dostałam. Sprawdźmy sobie, jeśli się z tego wyjdzie i gdzieś w sklepie, tak? Tak. I powróci?
To najbardziej wyjątkowe z moich towarów.
Tak.
Spójrz.
Więc jeśli chodzi o skarbiec Maksymiliana, no to jest to oferta, jak widzicie, ograniczona czasowo, spersonalizowana, czyli specjalna dla nas pod postacie, którymi gramy, pod rolę, którymi gramy. No i jak widzicie, do wyboru mam 5 opcji, zarówno legendarnych, jak i epickich. Zajrzymy oczywiście jeszcze do sklepu, bo tutaj widzę, że jest nieboskłon, czyli takie można by powiedzieć niebiańskie skórki, które już na pierwszy rzut oka bardzo mi się podobają i skórki są 4. Cały zestaw kosztuje oczywiście 5000 monet Overwatcha. Jeśli by się chciało... Anuluj. Jeśli by się chciało kupić 5000 monet Overwatcha, no to trzeba by było kupić 5700 za 50 euro. I tak mamy tutaj skórkę do Juno, która jest przepiękna. Mamy skórkę do Symmetry, która jest fajna, ale bardzo przypomina mi już te skórki, które Symmetra miała. Skórkę do Zenka, Zenyaty, też jest przepiękna, zwłaszcza ta jego kule. I skórka do Moiry. Tutaj jestem zaskoczona, Moiry się nie spodziewałam i ta skórka również jest przepiękna. Mamy jedną emotkę do Juno. Talizman na broń, taki księżycowy, 3 wizytówki, jedną do Moiry, taką niby tutaj do Zenyaty, no i taka niby do Juno, no ale wiadomo, że wizytówki są ogólne. 3 portrety gracza i 2 grafiki do Juno i do Moiry. Jak już wcześniej wspomniałam, cały zestaw jest za 5000 monet Overwatcha. Można oczywiście kupić sobie poszczególne zestawy, czyli zestaw do Juno, zestaw do Zenyaty, zestaw do Moiry. I brakuje mi tu kogoś, brakuje mi Symmetry, no ale trudno, <laughs> żeby to był zestaw, bo ona poza skórką nie dostała nic. No i każdy z tych zestawów kosztuje a nie, nie każdy, bo zestaw do Zenyaty i do Moiry kosztuje 2200 monet Overwatcha, a zestaw do Juno 2800. Sprawdźmy sobie może, czy ta skórka ma jakieś specjalne dźwięki. Opcja wypróbowywania tych skórek jest naprawdę świetna.
Mały krok dla mnie, wielki krok dla Marsjan.
Prosto w cel! Hiperpierścień rozstawiony.
Uuu, hiperpierścień faktycznie ma takie gwiazdki, nieboskłon. Bardzo fajnie wygląda.
Czujesz się już lepiej?
Dobrze, zobaczmy teraz ult.
Witamy na orbicie!
Uuu, też wygląda fajnie. No, zupełnie inne, że tak się wyrażę, opcje. Zupełnie inne, zupełnie inaczej to wygląda i za to lubię, że tak powiem, legendarne skórki, bo dodają coś ekstra. <laughs> Zobaczmy jeszcze Moirę.
Ludzkość jest w okowach. Ja odnajdę klucz.
Kulka. Kulka wygląda zupełnie tak samo. Lecząca
Łyk.
też.
Poddajcie się mej woli!
I ult też wygląda zupełnie tak samo. No tutaj nie ma zaskoczenia.
Jest czas.
Zobaczmy sobie może, zobaczmy sobie również też jeszcze Zenyatta, czy ma jakieś specjalne, jeju, nie chcę, czy ma jakieś specjalne, że tak powiem, dźwięki lub inne rzeczy.
Wśród niezgody znajdziemy spokój. A teraz odnajdujesz spokój.
Aha, weźmy sobie ulta. Tutaj pewnie są te kule, <laughs> tylko mało, mało widoczne.
Jestem pełen wigoru.
No i zobaczymy ulta.
Poczujcie ukojenie.
No, nic specjalnego też nie ma. No, Juno ma dużo fajnych rzeczy, więc tutaj jestem zaskoczona. No i zobaczymy jeszcze sobie Symmetrę.
Z niedoskonałości rodzi się nowy, wspaniały świat.
Wieżyczki sobie zobaczmy.
Pozycjonuję wieżyczkę.
Tak wygląda wieżyczka. Okej. Ale co mi kusia? Tak wygląda wieżyczka.
Trzeba mieć fantazję. Materializuję wieżyczkę.
Zobaczymy teleport.
Otworzyłam przejście.
Teleport wygląda tak. No i
Jahi parambasta wektahe!
tutaj tą.
Nie masz za grosz świat.
To by było, że tak powiem, na tyle. No fajne, fajne tutaj opcje mam. Oczywiście Juno. Wróciły również skórki z Księżycowego Nowego Roku i taki zestaw promocyjny można dorwać już za 3800 punktów, Boże, monet Overwatcha i zawiera on 4 skórki. Do Mei, do Ash, Do życiodawcy oraz do Symetrii oraz do Sombry. Oczywiście lekkim rozczarowaniem jest to, że jest to na przykład rekolor. Jeśli chodzi o inne skórki, pamiętam, że ta skórka już kiedyś była. No, ta chyba też dokładnie tak wyglądająca. Co do tej skórki, to chyba jest jakaś nowa skórka. Aczkolwiek mogę się mylić, no ale Sombra ma na pewno rekoloru, bo wiem, że na tą skórkę długo polowałam w tej oryginalnej wersji. I jeśli chodzi o sklep mityczny, no to tutaj do sklepu wkroczyła nowa mityczna skórka na broń, tym razem to Ash i to jest ołowiana róża. I jeśli chodzi o skórkę, wiadomo, do broni, no to tutaj możemy kupić całość za 80 mitycznych pryzmatów lub po prostu jak gdyby kupić samą skórkę bez efektów tylko za 50 pryzmatów. Zobaczmy sobie, jak wygląda ta skórka. Jeśli zaś chodzi o efekty, no to mamy jak zawsze 4 poziomy, 3 poziomy tych efektów i tak za 60 pryzmatów mamy już skórkę do broni oraz reaktywność. I tutaj reaktywność wygląda tak. Za następne 10 pryzmatów mamy prezentację broni. No spoko. I za następne 10 pryzmatów mamy efekt likwidacji. Uuu, bardzo fajne. I teraz wypróbujemy sobie, nie odblokujemy, tylko wypróbujemy sobie te wszystkie poziomy w obszarze treningowym. Jak już wcześniej wspomniałam, to wypróbowanie jest super, bo można zobaczyć.
Ze mną się nie zadziera.
Jak widzimy, tutaj też się zmienił troszeczkę wygląd tego miejsca, gdzie nam się ult ładuje i wygląda naprawdę fajnie. Widok z lunety też się zmienił.
I tak to się robi.
Dwóch zabitych.
Przeładujemy sobie, żeby prezentować naszą różę, która fajnie znika, to mi się podoba.
Pamiętaj, kto tu rządzi. Nie radzisz sobie w ogniu walki. Zrób coś!
Dźwięk jest dość przyjemny.
Efekt tych płatków róż jest naprawdę, naprawdę bardzo fajny. Ja oczywiście tej skórki nie kupię, bo aż nie gram prawie w ogóle. Coś tu mi się zbagowało. Ta broń chyba powinna być tutaj. Ale jeśli ktoś jest mainem Ash, no to może się cieszyć, bo naprawdę ta skórka mityczna do broni wygląda zacnie. Jeśli chodzi o aktualizację do bohaterów, no to je jak zwykle znajdziecie w zakładce informacji o aktualizacji w grze. Ja tutaj nie będę tego jak gdyby Wam czytać, bo widzę, że nie zmieniło się jakby tego dużo. Takie zmiany do Juno, Illari, Any, Smugi, Echo, Ryzyka, Winstona oraz Ramatrę. Nie będę ich komentować, no bo większością tych bohaterów nie znam i się nie znam, więc nie będę się wymądrzać. Od 4 do 17 lutego wraca Overwatch Classic i tym razem zabierze nas do Month Mety, czyli mety ćmy. Balans bohaterów będzie opierał się na balansie bohaterów z września 2017 roku. No to taka można by powiedzieć trochę nostalgia. Już wcześniej wytłumaczyliśmy Wam, że Month Meta była to meta, w której rządziła łaska, miała ona natychmiastowe wskrzeszanie, jej ult trwał również dłużej, jak i na ulcie miała zmieszany cooldown na wskrzeszenie, no i też używając ulta cooldown na wskrzeszeniu się zerował, czyli można było kogoś wskrzesić, wcisnąć Q i znowu kogoś wskrzesić, odczekać chwilę i znowu kogoś wskrzesić. Poza oczywiście inną łaską, no to w tym czasie również Pień Zagłady był DPS-em, a Symmetra miała coś takiego jak generator osłon. Między Overwatchem Classic, metą ćmy, a Overwatchem Classic, tym takim, można takim klasycznym, klasycznym, który wyszedł w 2016 roku, no to różnicą będzie również to, że doszli nam bohaterowie. Oczywiście wspomniany już wcześniej Doomfist, czyli Pień Zagłady, który wyszedł jako DPS, ale również doszła Ana, Sombra oraz Orisa. Powiększyła się również pula map w porównaniu do Overwatcha Classic o Eichenwalde, Oazę, Kolonię Księżycową, Horyzont oraz Junkrat Town. Jak już wcześniej wspomniałam, ten tryb od 4 do 17 lutego. Od 4 do 18 lutego powracają walentynki, czyli tryb geometryczna miłość, drużynowa rozróba typu deathmatch, w której prym wiedzie oczywiście Kupidyn Hanzo, walczący swoją <laughs> nieśmiertelną, legendarną strzałą rozpryskową.
Końcówka sezonu to oczywiście zrywem, ale też Blizzard przygotował od 11 do 16 lutego podwójne punkty rywalizacji. W trakcie tego ograniczonego czasowo wydarzenia będzie można zgromadzić nawet niesamowitą liczbę 6000 punktów rywalizacji. Tak jak już wcześniej wspomniałam, powrócą zrywy i przypominam Wam również, że sezon 14 kończy jak gdyby sezon rywalizacji 2024, czyli jest to ostatnia szansa, żeby zdobyć nefrytową skórkę do broni. I to by było tyle, jeśli chodzi o aktualizację w środku sezonu. Napiszcie nam oczywiście w komentarzach, co podoba Wam się najbardziej. My pozdrawiamy Was gorąco i do następnego filmiku. Pa, pa!